Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym weekendowym vlogu. Dziś jestem na sportowo, ponieważ czeka mnie aktywna sobota. Wybieramy się na przejazd drezyną i zabieram Was ze sobą.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this
Pierwsza zasada, jeżeli chodzi o to, by nauczyć się pływać i oswoić z wodą, mieć odpowiednie okulary do pływania. Ja jakieś swoje, których już mnie widziałyście, to mam takie, wiecie, dekatlonowe, ale mam z nimi jeden dość duży problem, nie problem. Bardzo odgniatają mi się oczy od tych gumek, które są w tych okularach, a że lubię chodzić często na basen przed pracą, no to po prostu potem wyglądam, jakbym sobie bańkę postawiła na okolicy oczu i obrzęk potrafi mi się utrzymywać przez kilka godzin, więc nie wygląda to zbyt wyjściowo, zwłaszcza że po porannym basenie nie robię sobie makijażu. Także zamówiłam sobie okulary, które teoretycznie mają być z ultra miękkim silikonem i przez to nie tylko nie zostawiać śladu na tej okolicy, ale właśnie mają być też super szczelne i mają mieć powłokę przeciw parowaniu. To też jest coś, co mnie trochę irytuje, że te okulary, które mam takie, wiecie, zwykłe, dekatlonowe, gdzieś tam one mi parują.
Ale też okulary, które miałam do tej pory, no to nie były jakiejś wyjątkowo, wiecie, nie wiadomo jakiej jakości, nie wiadomo za jaką kwotę. Takie po prostu zwykłe, solidne okulary, no ale nie po to sobie też robiłam lipotransfer pod okolice oka, żeby teraz nadmiernie sobie czymś uciskać. No faktycznie, jak sobie dotykam te okularki, są znacznie, znacznie miększe, więc myślę, że trzeba będzie wybrać się na pływalnię i zrobić test. Byłam dziś na paznokciach i tym razem zdecydowałam się na odważną czerwień. No to najwyższa pora przetestować okulary, jak się sprawdzają w akcji.
Pamiętacie moje postanowienie na temat tego, że będę sobie suplementować różne rzeczy? Ja pamiętam, ale raz lepiej, raz gorzej. W każdym razie ostatnio po raz kolejny natknęłam się na dyskusję na temat tego, czy kolagen warto suplementować, czy nie warto suplementować. I powiem Wam, że stanowiska specjalistów są przeróżne. Jedni twierdzą, że to jest zbyt duża cząsteczka, by mogła cokolwiek zdziałać. Poza tym przede wszystkim nasz organizm ją dystrybuuje do stawów, a dopiero potem ewentualnie do skóry jakąś nadwyżkę, a jednak stawy są, przez to, że cały czas są obciążane, no to są dość takie chłonne w ten kolagen, który my dostarczamy do organizmu. Z drugiej strony są osoby, które wskazują na to, że kolagen po prostu w naszym organizmie jest rozkładany do aminokwasów, a nasz organizm jest tak sprytny i mądry, że potem sobie na nowo te aminokwasy akurat w kolagen składa, a nie jakieś inne białko. Ogólnie badania są i na jedne, i na drugie argumenty, więc stwierdziłam, poczytam sobie w takim razie, jaki kolagen warto jest suplementować i tym razem postawiłam na coś, co nie jest sygnaturowane żadną influencerką, bo wcześniej brałam Anwen, wcześniej próbowałam Dane. No osobiście nie widziałam jakichś dalekosiężnych efektów, ale wyczytałam, że ten kolagen ogólnie jest bardzo dobry. Ja go kojarzę właśnie, że w znajomych sklepach zielarskich on się gdzieś przewija, no to uznałam, spróbujmy. To jest firma Pharmovit Pure Collagen. W ogóle tych kolagenów to tam jest kilka różnych rodzajów i wybrałam taki, który ma mieć wysoką dawkę tego kolagenu i być bardziej taki skupiony na skórze. No bo z racji tego, że chodzę na ten basen, to powiem Wam szczerze, czasem mam taką suchą skórę, że sam balsam to za mało, więc pomyślałam, warto byłoby się jakoś wzmocnić od środka. Biorę sobie maxi krzem na włosy, na paznokcie. W ogóle patrzcie, jak ja dzisiaj jestem ubrana, chyba trochę przesadziłam, panterka i czerwone paznokcie. Jak w pewnym momencie, jak się zobaczyłam w lustrze, to stwierdziłam, kurde, chyba trochę za dużo, no ale dobra. I dzienna porcja to jest 25 ml. Okej, jest miareczka, więc spróbujmy w ogóle, jak to smakuje, jakie to jest, gęste takie. Ale pachnie bardzo obiecująco. Zobaczcie. Takie gęste, pomarańczowe, no to co? Zdrówko!
Powiem Wam tak. Nie jest niesmaczne, ale jest mocno kwaśne i też tak dziobaka wykręca. Ale nie jest jakieś niesmaczne. To jest w ogóle, to jest oparte o jakiś sok. Naturalne koncentraty owocowe. Nie umiem tego w tym momencie. O, ekstrakt z korzenia rdestu japońskiego, w tym resweratrol. I chyba te soki właśnie i ten ekstrakt jest tutaj tak wyczuwalny. Bo jest to mocno, mocno kwaśne, ale nie jest smaczne. W porównaniu do oleju, który ostatnio sobie tam suplementowałam, to powiem Wam, jest to znacznie, znacznie lepsze, nawet żadnej popitki nie trzeba. Ma to mi wystarczyć na około miesiąc użytkowania, więc możecie dawać znać w przyszłych weekendowych vlogach, czy widzicie, że moja buzia wygląda lepiej, czy się tam coś poujędrnia wszystko. Słuchajcie, jak ja czasami płynę, to mnie się tam tak skóra po prostu kotłuje. Ten, kto twierdzi, że pływanie odchudza, to niech spojrzy na wieloryba albo na mnie. Nie, to za bardzo tak nie działa. A przynajmniej nie w takim wieku odpowiednim, więc kto wie. Może mi to pomoże, będę Wam dawała znać, jakie są moje obserwacje.
Poplamiłam się przy okazji makijażu, ale dobra, to tylko woda, więc zaraz wyschnie. I na zakończenie, no nie uciekaj, męczy, przecież ty tak ładnie będziesz wyglądać do tego vloga, albo wiem, weźmiemy kotka na kolanko i już nie widać plamki, jaką mam na bluzie. Więc, moje drogie, chciałam Wam na zakończenie tego vloga powiedzieć, że istnieje pewien projekt, którego się podjęłam. I jeszcze na ten temat Wam nic nie mówiłam, bo jest to takie coś, co nie chcę zapeszać. Ale jest to coś, na czym bardzo mi zależy i mam szczerą nadzieję, że uda mi się dopiąć ten projekt do końca. Kiedy to będzie? Kiedy to nastąpi? I co to będzie? Mam nadzieję, że będzie to coś również ciekawego i fajnego dla Was. Kiedy to nastąpi, nie mam pojęcia. Chcę wszystkie szczegóły dopiąć. Jest to coś, co wymaga ode mnie dużego nakładu pracy, zajmuje mi czas w dużej części. No i chcę to zrobić porządnie. Wiecie, jaka jestem, zawsze staram się tak od A do Z, żeby to, co robię, było dopracowane. Więc obserwujcie mnie w mediach społecznościowych, pamiętajcie, żeby dać subskrypcję, dzwoneczek, być na bieżąco i jak tylko ten mój projekt ujrzy światło dzienne, no to będę Wam dawała znać, co tam słychać, co się wydarzyło. A tymczasem, jak jesteście ciekawe, no to nie zapomnijcie, żeby mnie tam obserwować i wyczekiwać wieści. Ale wygląda to dość poważnie, dlatego Wam teraz o tym mówię. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym weekendowym vlogu, a w poniedziałek już kolejny regularny film. Do zobaczenia! Cześć!